Po nocnej zmianie, moi kochani, idę się przespacerować. Jest godzina dziewiąta rano. Tak fajnie się teraz oddycha. Chciałem tylko powiedzieć, że bardzo mnie cieszy, naprawdę bardzo mnie cieszy to, że jak oglądacie moje filmy, tak jak wczoraj o butelkach zwrotnych, to udaje mi się, przynajmniej tak mi się zdaje, obudzić was jakieś wspomnienia z lat dziecięcych, z lat dawnych. Przypominacie sobie, jak kurde zawoziliście butelki, jak zbieraliście te butelki. Jedni byli z was dziećmi, inni byli już nastolatkami. No fantastycznie. Ja dlatego tak bardzo lubię te moje kaniowskie wykopaliska, ponieważ wiele przedmiotów, które wyciągam spod ziemi, również przywodzi mi na myśl dzieciństwo, ponieważ jak to było w socjalizmie, w każdym domu praktycznie było to samo. I na przykład jak wyjąłem te otwieracze do konserw, no nie wiem dlaczego akurat dwa były, ale powiem wam szczerze, że przed moimi oczami stanęła kuchnia w moim rodzinnym domu. Meble, które już nie istnieją, a nawet konkretna szuflada, w której ten otwieracz do konserw był. Także no niesamowity. Niesamowite jest to, że umysł ludzki przechowuje w najgłębszych czeluściach takie wspomnienia, żeby w odpowiednim momencie je odkopać. Zobaczcie, co tam leży. Puszka po, nie wiem, gazie. Opa. Alpo Camping. Rzucimy, jak będę wracał, to zabiorę. Idę zobaczyć, jak postępują prace przy moście kolejowym, bo nie ukrywam, że na magnes się tu wybiorę, może z flamingiem. Pozdrawiam Cię, przyjacielu, przy okazji. Byłem tutaj już kiedyś, ale były to bardzo bezowocne poszukiwania, bo e, głęboko było po prostu i bałem się stracić magnes. O, sikorki śpiewają. Tu płynie rzeka Biała. Biała, Białka, różnie się na nią mówi. Spójrzcie, jak brzegi podmyła. No, pięknie. A tam jest most kolejowy. Jeszcze do niedawna austro-węgierski, teraz już polski. Zobaczymy, co tam słychać.
No i tak to wygląda, widzicie? Jeden już jest, a nie, już dwa są. Oj, to coś przeoczyłem. Jak tu byłem ostatnio, to był tylko jeden most. Teraz już są dwa. Tam jakiś pan nawet coś robi. Oj, tak. Tu jeszcze koparka. Dzisiaj taki relaksacyjny, spacerowy odcinek. Jak u pana taty. <laughs> Pozdrawiam cię, Boguś. Ale no czekam na odwilż. Po prostu z takim utęsknieniem. O, i widzicie, tutaj tu były stare nitowane mosty. Nie ma już ich. I jestem bardzo, naprawdę bardzo ciekaw, czy coś panowie i panie może, nie wiem, pogubili w tej wodzie. No na pewno zgubili jakiegoś tam Maxa. Weźmiemy. Także Artur, szykuj się. Może Darek Saracen, też cię pozdrawiam, przyjacielu, wpadnie, to tutaj troszkę pobrodzimy. Tylko tu było głęboko, no niestety, bo to koryto rzeki tutaj wybrało troszkę, ale przypuszczam, że mogli coś tu podsypać, zasypać. No zobaczymy. Konstrukcja jest olbrzymia. Myślę, że na pewno coś będzie. Patrzcie, ile łabędzi sobie tam pływa. Mają ciszę, spokój. O, i kaczki krzyżówki. No powiem wam, że miało nie być złomowo, ale no spójrzcie. Tu tylko ze szlifierą kątową przyjeżdżać. Lina, jaka potężna tutaj jest zostawiona w ziemi. To zapewne zabiorą ze sobą. <laughs> Choć nie ukrywam, że wolałbym, żeby zostawili. A tu zobaczcie, co się dzieje. Gdzie człowiek nie spojrzy, wszędzie śruby, jakieś pręty, druciki. No nic, zobaczymy. Patrzcie, jaki kolos. A tu ma taką dziurę, że można tam wejść i stanąć. Pięknie to wygląda.
No i widzicie taki spacerek. Trochę złomu, więcej śmieci, a tu biesiada. No niestety. Muszę to zabrać, ale za to, że to zabiorę, tu mam chyba nagrodę. <clears throat> Patrzcie, ile flamingówek. <laughs> No, pięknie. Trzeba pozbierać wszystko. I iść do auta. Z tego małego dołka czternaście flamingówek. Jeszcze mi taka blacha wpadła i rozcięty paluch. Także <laughs> ja już prawie przy aucie. Dzięki, miłego dnia. Wszystkim życzę papaty.